Stój. Tak?
Jest.
To czekaj, ucieknę od słońca.
Teraz nie masz rąk, ręce do góry.
No dawać morsy, dawać jakąś piosenkę, jakąś piosenkę.
I rym, cym, cym.
Idziemy
I przez życie
I rym, cym, cym.
I hop, sasa.
No właśnie, no! Mówiłam! Dziadzia, nie rób zbliżeń! Nie rób zbliżeń na dekolty. Wszystko widzę.
To, to po co miałbym tu kręcić?
Dużo stopami
Kto jeździ białą polówką?
Gdzie idziesz?
A nie wiem.
Chciał zbiec! Chciał zbiec z miejsca wypadku!
Chwyćcie go za nogi! Chwyćcie go za nogi!
Amsterdam!
Tak się bawią, tak się bawią Morsjanie! Tak się bawią, tak się bawią Morsjanie! Tak się bawią, tak się bawią Morsjanie! Ale niesie ładnie.
Po wodzie!
Jest dobrze, nic tu już nie ma!
Nic kurwa nie czuję! Przepraszam, ile czasu minęło?
Na pewno mniej niż ci się wydaje.
My, a my już minutę dłużej.
A no, trzy!
Nie przeżywaj.
Czuję się jakby już tysiąc metrów!
O, Karolu, chcesz?
Sikałeś na pewno, sikałeś kurwa!
Nie, to drugie, to drugie, to drugie wypłynęło coś!
Grzech sikał!
Drodzy Państwo, ten stan, który widzicie, to jest naprawdę wywołany e, głębokimi przeżyciami, którzy doznają ci ludzie. Oni na co dzień są bardzo spokojni, statyczni, nie wydają dziwnych dźwięków, prócz puszczenia bąka i zdziwienia. O!
A mistrzem...
A tutaj słyszycie, co się dzieje. Ryki godowe jeleni. O!
Wywiad z debiutantem. Wojtek, zrób wywiad z debiutantem.
Nic nie czuję!
Wojtek jest mniej niż zero.
Wciąż próbuję.
Już mnie nie kochasz?
Kurde, dobry kawał był.
Karol, jakiś balot z tyłu wyleciał.
Ej! Przecież umawialiśmy się, że nie bierzemy, nie bierzemy do kąpieli sneakersów. A tobie jeden wypłynął.
To jest Mars.
Przepraszam.
Z Marsa!
Dwa Twixy!
Nie miałem okazji skosztować.
To było dobre, to jest Mars. Mars krzyk.
Jak Morsjanin to Marsa musiał, nie?
No
Przywiozłeś rzeczy z konkurencyjnej planety?
Z Milky Way.
Ale nie wiem, czy tak tu jest wydeptane, czy jest trochę więcej wody.
Milky Way prosto z nieba.
Nie, tu może być wydeptane przez nas właśnie też. O, patrzcie, nawet piesek się kąpie.
Wiesz co, możliwe, jest to bardzo prawdopodobne, gdyż ja zawsze jak wracam do domu, to między paznokciami wydobuję tyle piasku, że prawdopodobnie tą przyczyną dziury jest właśnie
To masz piasek w butach.
Ale czuję, że mi się skóra od ciała od, oddziela.
piasek w moich paznokciach. <laughs>
Nie? Takie jest uczucie.
Teraz tu?
Noga mi wypłynęła.
Koniec to tak.